I w końcu przyjechał.
Siemka.
Co my tu będziemy dzisiaj robić?
E, przyjechaliśmy zrobić sesję zdjęciową do wspólnego albumu z Fromkiem. Tytuł naszej wspólnej epki to mishmash E P. E, no.
Chcieli mi wmówić, że zamknięty jestem w czterech ścianach. Jedną kasuję z buta, żebym był u siebie. Wraca mi się za...
Standardowo spóźnienie. Siema, byczku. Siema. No i co tam?
A, wszystko dobrze.
Co, lecimy?
Właśnie nam tu opowiada.
Wiesz co? Wiesz co?
Ja...
Na czym, na czym skończyłeś?
Plany na zrobienie płyty e, w sumie były już bardzo długo, wspólnej, ale jakoś nie potrafiliśmy się e, zgrać w czasie, zgrać e, jakby życiowo.
Ciężko to było zgrać w czasie po prostu, no.
Ale no od czego się zaczęło w sumie? Zaczęło się od ambicji.
Od czego się zaczęło? Zaczęło się od ambicji.
Zrobiliśmy ambicje wspólnie po czterech latach. E, jakby cztery lata minęły od naszego ostatniego numeru i zrobiliśmy ambicję.
No, cztery lata minęły. No, w sumie stwierdziliśmy, że fajnie by było coś nowego puścić od siebie, nie?
E, puściliśmy ją w internet i uznaliśmy, że, że to jest ten moment. Tak to wyszło.
No.
Ten moment na wspólny, wspólny projekt.
Moment na wspólny projekt, dokładnie.
To co tu będziecie jeszcze robić?
E,
No i co? Dzisiaj przyjechaliśmy na sesję. Do okładki. Planujemy coś fajnego, konkretnego zrobić.
Dobra. Okładka jest, a muzyka?
muzyka jest też gotowa.
Mm.
W trakcie miksu.
Muzyka jest gotowa.
Słyszycie instrumental? Ja słyszę. Także... <laughs> Ogólnie y, chcę powiedzieć, że wszystkie wersy, które uznacie za mega kozackie, są moje i ja pisałem mu.
Będziemy nawijać, tak jest. Tak.
A wszystkie wersy, które są takie... E, to napisał Fromek, to napisał Fromek i tak to wygląda, jakby.
Chujowe, nie, po, powiedz prosto, że są chujowe, to ja pisałem, tak.
Taki jest podział.
Ja nawijam jego teksty po prostu, nie? I taka jest prawda, ja jestem chujowy w pisaniu, nie mam po prostu punchy. Dlatego się z nim skiknąłem, nie?
Fromek!
No? Co jest to?
Ty serio uważasz?
Że co?
No, że ty takie chujowe kawałki robi?
No proszę cię, kurwa. A on by mi stary pisał teksty, to nawet znajomi by mnie nie propsowali.
Hello, darkness, my old friend.
Lajeczki dajemy, panowie, panie.
Przydadzą się?
E, premiera płytki przewidujemy na mm, wrzesień bądź końcówka sierpnia.
Przewidujemy na wrzesień.
Będą dwa klipy, takie są plany, ewentualnie trzy.
Kupony tak.
Zobaczymy, e, jak to się wszystko potoczy i
Co z tego pyknie.
Czyli gruby projekt.
ogólnie
Gruby. Gruby jak gruby Ben.
e, sprawdzajcie, słuchajcie, e, ten
Nie no, żartuję.
A skąd wy macie na to pieniążki?
e,
Pracujemy ciężko na to.
Nie mam pieniędzy, nie mam co wydać i co oszczędzić.
my lecimy do środka.
Dobra.
Do zobaczenia wkrótce. Siema, cześć.
Na razie.